T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
No myślę, że przy przebiegu gry no źle zaczęliśmy, nie weszliśmy dobrze w mecz. Skra miała kilka sytuacji, żeby na początku już ten wynik podwyższyć nawet. Strzeli tylko jedną, było jeden zero. Myślę, że po straconej bramce graliśmy, graliśmy już lepiej. No i później mecz, można powiedzieć, że się wyrównał. dziesięć minut była Skra lepsza, dziesięć minut my i obie drużyny mogły strzelić bramkę. Ja jestem bardzo zadowolony z meczu, że, że graliśmy do końca, że zmiany były bardzo pozytywne i, i, i wygraliśmy ten mecz w regulaminowym czasie gry.
Co tu dużo ukrywać, okoliczności, w jakich przegraliśmy ten mecz, są dla nas tragiczne, bo tak jak trener wspomniał, zaczęliśmy bardzo dobrze, szybko strzeliliśmy bramkę na jeden zero, później mieliśmy kilka sytuacji, nawet w pierwszej połowie, żeby podwyższyć wynik, bo w pierwszej połowie Ruch poza stałymi fragmentami gry nie był w stanie nam jakoś zdecydowanie zagrozić. Natomiast druga połowa, tak jak trener wspomniał, mecz się wyrównał, były okresy gry lepszej Ruchu, lepszej naszej gry były, były momenty. Mieliśmy swoje sytuacje, aby, no, mówiąc kolokwialnie, zamknąć ten mecz, bo znowu mieliśmy problemy ze stałymi fragmentami gry. Natomiast jeżeli tych sytuacji się nie wykorzystuje, to w końcówce no, może się mecz odwrócić na naszą niekorzyść i tak się tutaj niestety stało. Aczkolwiek no, styl, w jakim to zrobiliśmy, nie przystoi drużynie z poziomu centralnego i drużynie, która ma w swoich szeregach piłkarzy, którzy no, gdzieś chcą być tymi zawodowymi piłkarzami. No nie przystoi, po prostu jest nam wstyd, jesteśmy zażenowani sposobem, w jakim gra, w jaki ten mecz przegraliśmy i nic nie ma na nasze usprawiedliwienie. Naprawdę nic nie ma na nasze usprawiedliwienie, bo sposób, w jakim polegliśmy w tym meczu, jest naprawdę dla nas tragiczny, dramatyczny i żenujący. Dziękuję. Tyle.
Czy są pytania do trenerów?
Ja mam pytanie do trenera Ruchu. Co, co dalej z wami będzie? Bo tak ostatnio się różnie pisało, że możecie nie wystartować, te pierwsze mecze ligowe przełożone. Dzisiaj sukces w Pucharze Polski. Jaka może być przyszłość Ruchu?
Mm. No myślę, że jeśli jest sygnał taki, że mm, no my ze strony sportowej przygotowujemy się cały czas i, i, i myślimy tylko i wyłącznie o, o grze i, i o kolejnym meczu, y, o fotohigienie gać, a resztę jakby ja zostawiam y, to działaczom i, i ludziom odpowiadającym za organizację. Na razie jakby nic się nie zmienia, startujemy, i, a my przygotowujemy się do kolejnego meczu.